Dzień dobry, Piotr Boruch, witam Was bardzo serdecznie z nad Dunajca. Kontynuujemy temat łowienia, zimowego łowienia pstrągów. Przeszliśmy przez przynęty, zarówno miękkie, jak i przynęty twarde. W tej chwili chciałem pokazać Wam wędki, kołowrotki, linki oraz żyłki, które będę stosował do łowienia pstrągów. Zaczniemy od wędki, którą łowiłem wcale nie krótko, bo co najmniej dwa lata. I to jest wędka budżetowa, kosztuje w tej chwili niecałe sto złotych, to jest Jackson Grey Stream. To jest wędka dość długa, bo dwieście dwadzieścia osiem centymetrów, dla mnie dość długa, dla niektórych pewnie krótka, ale dla mnie dość długa, dlatego że ja preferuję zdecydowanie krótsze jeszcze wędki. I to jest wędka do siedmiu gramów wyrzutu. Co mogę powiedzieć na temat tej wędki? Niektórzy pewno ocenią, że to jest słaby kij, do niczego się nie nadaje i tak dalej. Natomiast ja osobiście mam zupełnie inne zdanie na temat tej wędki. Złowiłem na nią wcale nie mało pstrągów i uważam, że jest to bardzo dobra produkcja, a już w tej cenie to uważam, że znakomita, szczerze powiedziawszy. Jest to wędka, którą preferuję łowić na lekko, dlatego że jeszcze pokrótce muszę Państwu podzielić jakby to nasze łowienie pstrągów. I będzie to łowienie albo przynętami lekkimi, którymi będziemy łowić w pobliżu dna, czyli to będą gumy, ewentualnie drobne jakieś takie obrotóweczki, małe wahadłóweczki do trzy i pół do czterech gramów. I to będzie ta wędka. Natomiast y, zademonstruję Państwu jeszcze wędki takie typowe do łowienia woblerami i woblerami twitchowymi, które już będą miały większą moc. Natomiast jakie są podstawowe zalety wędziska pstrągowego? W tej chwili znajdujemy się na dużej rzece, więc nie potrzebujemy kija o długości tam dwa przecinek siedem czy dwa i pół metra nawet, tylko taka wędka dwa dwadzieścia to jest właściwie wędka optymalna do takiego łowienia gumą, ze względu na to, że my sobie tutaj wejdziemy troszeczkę dalej od brzegu, będziemy stosować na pewno jakieś tam akcesoria do brodzenia. I ta wędka ma fajne paraboliczne ugięcie, dzięki czemu nie gubimy ryb. Ona jest delikatna, czujemy brania bardzo dobrze na tej wędce i po zacięciu ryby dobrze się nam nią holuje. Także jest naprawdę bardzo fajnym produktem, jak na tą cenę szczególnie. Co mogę powiedzieć jeszcze więcej na temat tego wędziska? No, na pewno dla osoby, która uczy się łowić, to jest number one. Ja uważam, że na chwilę obecną na rynku polskim spokojnie możemy sobie taką wędkę zafundować. Do tego kołowrotek, tutaj mamy Ryobi Xenos, tutaj mam tysiączkę, ale tak tysiąc, dwa tysiące to jest optymalna właściwie wielkość kołowrotka, która pasuje do łowienia takim wędziskiem. Do tego Jaką linkę bym zastosował? Ja generalnie lubię łowić cienkimi linkami. To jest linka Oshikage Line i to jest japoński produkt, Momoi, bardzo dobre komponenty, wytrzymałość trzy kilogramy. I teraz tak, na pewno oczywiście zakręcamy sobie tą plecionkę na kołowrotek, na pewno jeśli chodzi o to, to dajemy podkład z żyłki, żeby się nam nie ślizgała taka linka i wiążemy przypon. Jeżeli wiążemy przypon, to stosujemy albo żyłkę, albo fluorokarbon. Ja osobiście jestem za fluorokarbonem właściwie z dwóch powodów. Przede wszystkim pierwszy podstawowy to jest taki, że fluorokarbon jest bardzo odporny na wszystkiego rodzaju przetarcia. Tutaj mamy grubość bodajże zero przecinek siedemnaście i takie zero przecinek szesnaście, zero przecinek siedemnaście, no może zero przecinek czternaście, ale tutaj już jest pewnego ryzyko, jednak ryzyko ze względu, że jest zbyt cienki. To jest optymalna grubość właściwie do wędkowania na Dunajcu. I teraz tak, on jest odporny na przetarcia, to jest po pierwsze, a po drugie jest bardzo, od, bardzo szybko tonie, bo jest właściwie ma ciężar właściwie fluorokarbonu jest około dwa razy cięższy niż, jest dwa razy większy niż ciężar wody i bardzo dobrze to się nam komponuje po prostu razem z naszym zestawem. Więc tak, mamy wędkę, mamy kołowrotek, na kołowrotek mamy, mamy nawiniętą plecionkę. Do plecionki mamy przywiązany przypon z fluorokarbonu bądź żyłki, preferujemy fluorokarbon. Długość przyponu to jest coś około długości wędki, może troszeczkę krócej, czyli około dwa metry. Do przyponu z fluorokarbonu wiążemy sobie małą agrafkę, chyba że łowimy na obrotówki, to agrafkę z krętlikiem i dopiero na tą agrafkę zakładamy przynętę. Jeśli chodzi o wiązanie bezpośrednie przynęty do fluorokarbonu, ja nie do końca jestem zwolennikiem tego, dlatego że nasza przynęta bardzo często ma kontakt z dnem. Tutaj chodzi głównie o te robaki, które gdzieś sobie tam turlamy po dnie, ewentualnie jaskółki, które sobie nad tym dniem podskakujemy. Pukamy tym węzłem po prostu gdzieś tam o kamyczki i w, po krótkim czasie szybko się nam niestety przeciera. Więc najlepsza jest ta, taki bufor w postaci właśnie agrafki, która nie przeszkadza w zmniejszonej ilości brań, a bardzo dobrze się nam sprawuje właśnie jaki taki bufor i nie powoduje przetarć tej linki. To jest zestaw, który powinniśmy zaproponować początkującemu spinningiście i jak najbardziej ten zestaw to jest trzysta złotych. Kołowrotek około dwieście złotych, wędka maksymalnie sto złotych, do tego linka, no linka to jest faktycznie kilkadziesiąt złotych yy, i fluorokarbon, także taka wędka do łowienia z linką, fluorokarbonem to jest maksymalnie czterysta złotych, to jest całość. To jest moja wędka, którą łowię w tym roku, tak.
To jest Savage Gear Ultralight, to jest wędka również do siedmiu gram. Ona jest jednak, czyli tak, przede wszystkim jest lżejsza, ona jest w najlepszych komponentach, bo tutaj mamy faktycznie lepsze przelotki w tej wędce. Jest bardziej sztywna niż ten Jackson, który miałem wcześniej w ręce. Do tego mam kołowrotek S G sześć, nawinięta plecionka, tutaj mam zero przecinek trzy bodajże i to jest takie też trzy, trzy i pół kilograma wytrzymałości. To nawet został mi chyba jakiś stary przypon gdzieś tam po jakiejś wizycie na którejś z rzek pstrągowych z dorzecza Odry, tak, nawet mam przypon i to jest na pewno zero przecinek szesnaście, na pewno trzeba będzie go przed rozpoczęciem łowienia przewiązać, no ale to jeszcze nie czas. Natomiast co mogę powiedzieć o tej wędce? Ja łowiłem nią, to nie jest jakaś wędka, którą przełowiłem nie wiadomo ile godzin, nie jest to wędka stara, ale fajnie trzymały się niej ryby, nie spadały. No najważniejsze w tym wszystkim, ze względu na to, że łowiłem właśnie na haki bezzadziorowe, jest ugięcie tej wędki, żeby ta wędka była na tyle spolegliwa, żebyśmy mogli tą rybę kontrolować i holować, po prostu nie ryzykując, żeby się ona nam wyczepiła. No i po prostu, żeby to zrobić, nie możemy dać tej rybie luzu, ale pomaga nam w tym jakby głębokie ugięcie wędki, bo po prostu wtedy, jeżeli jakikolwiek luz by się pojawił, to wtedy pierwsza odbiłaby wędka, dopiero później po prostu zluzowałaby się nam linka i wtedy dopiero ewentualnie wypięłaby nam się ryba. Także to jest kolejna wędka i to są te dwie wędki, te dwie wędki, które tutaj mamy, to są wędki właśnie do lekkiego łowienia. To są wędki do łowienia takimi przynętami, myślę do trzech, czterech maksymalnie gramów, jeśli chodzi o obciążenie. Plus do tego guma, plus prąd wody, więc po prostu summa summarum, tutaj to są wędki do siedmiu gram, ale preferowane łowienie to są takie gumy trzy cale, trzy cztery gramy maksymalnie obciążenia, ewentualnie robaki. I teraz tak, moje linki jeszcze raz powiem i pokażę, bo to jest dość ważne. One są w takich kolorach, które się odróżniają zawsze od koloru wody. Po to, żebyśmy mogli obserwować styk tej linki z wodą, żebyśmy mogli w porę zareagować już nawet nie na, w momencie, kiedy poczujemy branie, tylko wtedy, kiedy zauważymy gdzieś tam na wodzie skok linki i wtedy możemy po prostu szybciej zareagować, żeby nie spóźnić zacięciem po prostu brania ryby. Kolejnym wędką to jest wędka, którą przygotowałem. Bardzo fajny kij. I chciałem pokazać tą wędkę jako wędkę uniwersalną. Dla tych, którzy, bo ja zazwyczaj mam jakby dwa różne gramatury wędzik do łowienia. Pierwsza gramatura to jest wędzisko do łowienia właśnie przynętami o lżejszych gramaturach, takich właśnie cztery pięć gramów, natomiast do łowienia woblerami, ewentualnie cięższymi obrotówkami, cięższymi gumami stosuję twardszą wędkę, żeby lepiej sobie móc tam szarpnąć, podbić po prostu, ale też o pełnym ugięciu, ale ta wędka będzie później zaprezentowana. Natomiast to jest Dragona wędka M S X, to jest fajna kij, fajny kij, niedługi, taki właśnie w moich proporcjach, czyli to jest takie sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów.
Uzbrojony sikami, fajna, tutaj już mamy fajną dzieloną rękojeść, nie za długą. Ja lubię właśnie takie krótkie rękojeści. To oczywiście są zwolennicy i przeciwnicy. Ja znam całą rzeszę ludzi, którzy przedłużają sobie rękojeści, ale w tym wypadku dla mnie ona jest bardzo fajnie stworzona. To jest wędka M S X, ona jest do dwunastu gramów i to jest wędka, którą można zastosować właśnie w taki sposób no już bardziej szeroki, czyli do łowienia lekkimi przynętami, bo jest czuła i ze względu na to, że jest jakby twardsza, ma większy ciężar wyrzutu, możemy też łowić takimi woblerami, myślę do sześciu centymetrów spokojnie ta wędka obsłuży nam te przynęty. Nie będziemy musieli mieć zapasowej wędki, czy to gdzieś w samochodzie, czy to gdzieś tam przy pasie, żeby tutaj sobie nie opołowić. I teraz tak, nieprzypadkowo zauważyliście na pewno, że w moich wędkach dominują kołowrotki Red Arc Pro. To jest holenderska firma, bardzo dobra. Ja to tutaj kołowrotek, który mam, to jest kołowrotek pierwszej generacji. Natomiast chciałem Wam pokazać kołowrotek z Pro, bo to są dwa tysiące, to jest taki, ta wersja optymalna do łowienia pstrągów, według mnie. One mają gramaturę tam około dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt gram, z tego sobie przypominam, bodajże dwieście czterdzieści, ale dlatego mówię około. Proszę zobaczyć, trzecia i pierwsza generacja właściwie no, różni się tylko detalami, szczerze powiedziawszy. Natomiast y, ten kołowrotek, który tutaj mam, na pewno ma te pięć sześć lat i do tej pory mi służy. Gdzieś tutaj już jest wyobijany, bo już przeszedł swoje. Mam tych redarków, myślę, chyba z pięć różnego rodzaju. To są bardzo dobre konstrukcje. Mają y, konstrukcję aluminiową, to jest tuf body, mają y, sześć łożysk, siódma jest y, w rolce bodajże, no ale to nie najważniejsze jest właściwie ilość łożysk w kołowrotku, tylko to, czy on dobrze kręci, czy też nie i czy dobrze układa plecionkę. Proszę bardzo, stary kołowrotek. Czy źle układa plecionkę? Bardzo fajny kołowrotek. Oprócz tego, że nawija odpowiednio, to jego kołowrotek jest bardzo, jego hamulec jest bardzo płynny, co jest bardzo ważne przy dynamicznej, przy dynamicznej walce pstrągów. I teraz pokrótce. Jeżeli jedną wędkę, to właśnie taką, do dwunastu gramów. Co mogę jeszcze powiedzieć o, o tym Dragonie? To jest wędka M S X, yy, zrobiony na komponentach Fuji, o czym rozmawialiśmy. Robiony jest w tej samej fabryce, w której produkowana jest słynna wędka dragonowska Moderate. Miejmy nadzieję, że będzie taka sama fajna jak i Moderate, ale według mnie to jest bardzo dobry kij i z czystym sumieniem mogę go polecić. Ostatnia wędka, którą przygotowałem dzisiaj dla nas do zobaczenia, to jest również dragonowska wersja i to jest Millennium. To jest sławna seria, pewno wszyscy znają stare Dragony Millennium, tą czerwoną wersję. Ja sam osobiście też mam dwie czerwone wersje Millennium. Natomiast tutaj mamy nową wersję, wersję S P. To jest zdecydowanie inny kij niż te trzy pozostałe. O, mamy pięknego pieska. Przyszedł nam zobaczyć, co my tutaj mamy. Jest krótka, to jest jej podstawowa cecha. I jest to wędka dość twarda, do dwudziestu jeden gram. Dlaczego tak?
To jest wędka, którą dedykuję do łowienia woblerami, przede wszystkim do łowienia woblerami twitchowymi. Żeby łowić skutecznie woblerami twitchowymi, czyli w odpowiedni sposób je sobie szarpnąć, potrzebujemy po prostu w takiej wędce mocy. Dlatego ta wędka jest twarda, natomiast później, jeżeli będziemy już po prostu holować rybę, ona się nam będzie bardzo ładnie zginać i będzie nam tutaj ataki ryby bardzo fajnie tłumić i nie będzie nam pozwalać na spady ryb. Więc jak najbardziej, no co, no mamy oczywiście, to jest blank grafitowy z, na, na toraju zrobiony, także też mamy oczywiście komponenty Fuji w tej wędce. Bardzo dobra wędka, również na redarku, ten to już jest schorowany już redar, on już ma swoje lata, ale kręci pięknie, jak widać. Szanowni Państwo, zostało nam właściwie niewiele dni do rozpoczęcia sezonu. Jesteśmy na przednówku tak naprawdę już tego sezonu. Omówiliśmy temat wędzisk, temat przynęt i linek, również temat żyłek. Także mam nadzieję, że ten sezon będzie dla Was owocny i złowicie swoje piękne ryby. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia gdzieś nad wodą. Serdecznie Was pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Kłaniam się.